Dzisiaj testujemy dla Was e, zupełnie nowy model kasku od Uvexa. Jest to hybrydowy e, Full Face Revolt MIPS. Zapraszamy. Tak jak mówiłem, kask jest hybrydowy, czyli ma odpinaną szczękę. E, takie rozwiązanie ma łączyć e, zalety kasków, jednoczęściowych kasków full face, czyli dużej ochrony, z niską masą i dobrą wentylacją kasków sportowych do szosy czy M T B. Revolt to następca bardzo popularnego modelu Jekyll. Projektanci Uvexa, tworząc nowy kask, za cel wzięli sobie obniżenie masy całej konstrukcji, tak żeby była ona mniej odczuwalna na głowie, oraz łatwiejsze odpinanie i zapinanie szczęki. I tak, szczękę możemy odpiąć w bardzo prosty sposób również z kaskiem na głowie. Odbywa się to poprzez wciśnięcie specjalnego guzika, który mamy w przedniej części szczęki i w bardzo łatwy sposób odpinamy ją. Stosunkowo szybkie i intuicyjne jest również założenie szczęki. Myślę, że przy odrobinie wprawy jest to również możliwe bez ściągania z kasku, kasku z głowy. Jeśli chodzi o samą szczękę, to podobnie jak w innych full face'ach mamy tutaj dwie wypinane gąbki, także w łatwy sposób możemy dbać o odpowiednią higienę naszego kasku. Okay. Jeśli decydujemy się na jeżdżenie bez szczęki, producent w zestawie daje nam również takie specjalne zaślepki, dzięki którym możemy ładnie wykończyć tutaj to mocowanie kasku. Kask jest wykonany w technologii Double In Mold dla większej sztywności całej konstrukcji. Dodatkowo w środku mamy znane z, z kasków sportowych rozwiązanie, czyli MIPS, Multi Directional Impact Protection System, czyli rozwiązanie dodatkowo rozpraszające energię podczas uderzenia poprzez to, że skorupa przesuwa się względem zamontowanej w środku żółtej wkładki. Za dopasowanie kasku odpowiada system Anatomic Ease Fit, czyli klamra, którą mamy tutaj z tyłu i bardzo łatwo dostępne pokrętło, którym precyzyjnie możemy sobie wyregulować kask do naszego obwodu głowy, oraz bardzo fajnie rozwiązana klamra Monomatic, mianowicie działa ona tak, że ma, ma ząbki, więc możemy zapiąć punktowo, na przykład trochę delikatniej zapiąć na podjazdach i dopinać tylko podczas sekcji zjazdowych. Tak jak mówiłem, od, gąbki, które wyściełają szczękę, są odpinane, możemy je prać, podobnie jak ta centralna gąbka w przedniej części. Nie. Natomiast element wyściełający tylną część kasku już demontowalny nie jest, także jeśli chcemy utrzymywać go w czystości, to musimy go myć razem z całym kaskiem. Kask posiada piętnaście otworów wentylacyjnych, dzięki czemu jest ona naprawdę bardzo skuteczna. Dodatkowo mamy tutaj daszek. Daszek jest nieregulowany i nieodpinany. Natomiast w żaden sposób nie ogranicza on widoczności. Z innych elementów, o których warto wspomnieć, są te gumowe wstawki, które mamy tutaj z boku. Mają one za zadanie trzymać stabilnie pasek od gogli.
Natomiast producent nie zdecydował się na zastosowanie żadnej klamry czy szlufki na, utrzymującej stabilnie pasek od gogli w tylnej części kasku. Kask dostępny jest w dwóch, w dwóch rozmiarach, mniejszym od pięćdziesięciu dwóch do pięćdziesięciu siedmiu centymetrów, który mamy tutaj ze sobą, oraz większy od pięćdziesięciu siedmiu do sześćdziesięciu jeden centymetrów. Teraz kilka słów o jego masie, bo to jest w końcu jedna z najistotniejszych zalet tej konstrukcji. Kask ze szczęką waży sześćset sześćdziesiąt dwa gramy dokładnie, natomiast po wypięciu szczęki waga spada jedynie do czterystu pięćdziesięciu gramów, czyli naprawdę bardzo rozsądna masa, zważywszy na to, że lekkie kaski M T B ważą powyżej trzystu gramów, a tutaj jednak mamy tą dodatkową, te dodatkowe policzki, które, które chronią naszą szczękę. Kilka słów na temat użytkowania nowego Revolta. Kask bardzo dobrze leży na głowie, nie przesuwa się, nie kręci, nie przesuwa się nawet na trudnych technicznych odcinkach, gdzie mocno telepie. Jednocześnie zapewnia zaskakująco do, dobrą wentylację. Te piętnaście otworów wentylacyjnych naprawdę robi robotę i nawet na dłuższych, trudniejszych podjazdach nie czujemy, że zaraz się ugotujemy. Ponadto dzięki łatwo odpinanej szczęce możemy ją sobie zdjąć na podjazd, dzięki czemu cała konstrukcja staje się dużo lżejsza. Tak jak mówiłem, to jest wtedy jedynie czterysta pięćdziesiąt gramów. Szczękę możemy wrzucić do plecaka i na górze przed rozpoczęciem zjazdu szybko ją zapiąć, otrzymując to dodatkowe wsparcie na zjazdach. W zasadzie jedyną większą uwagę, jaką mogę mieć do tego kasku, to to, że nawet po dosyć mocnym zapięciu, może to jest kwestia mojej głowy, natomiast nawet przy dosyć mocnym skręceniu tej klamry mam wrażenie, że ona mi ucieka do góry i chowa się, chowa się. Kask się nadal stabilnie trzyma, natomiast utrudniony mam do niej dostęp. Tak jak mówiłem, rozwiązanie hybrydowe łączy zalety kasków, pełnych kasków full face z nieodpinaną szczęką oraz lżejszych kasków M T B. Natomiast oczywiście musimy pamiętać, że to jest pewnego rodzaju kompromis i tak oczywiście ta odpinana szczęka no jest dużo bardziej delikatna, tak, także na pewno zapewnia, mimo że zapewnia nam ochronę, no to jej poziom będzie jednak niższy niż w przypadku dużo bardziej pancernych kasków. No jednocześnie no ten kask, mimo że dobrze oddycha i, i jest stosunkowo lekki, no to nadal jednak w tych parametrach będzie ustępował lekkiemu kaskowi szosowemu czy M T B, natomiast oczywiście nie takie jest zastosowanie tego kasku. Także moim zdaniem ten kask będzie świetnym rozwiązaniem dla wszystkich tych, którzy lubią szybko i dynamicznie zjeżdżać do takiej jazdy ścieżkowej, a nawet z pogranicza enduro, ale jednocześnie stronią od korzystania z tarpanów, lubią wyjechać na górę o własnych siłach, a tam przewaga tego kasku w stosunku do pełnego full face'a jest naprawdę spora, bo no jednak jest on wyraźnie lżejszy, No, zawsze lepiej jednak nawet na podjazdach mieć kask na głowie, bo jest to dodatkowe bezpieczeństwo. Kask jest zaprojektowany do jazdy z goglami i z nimi współpracuje bardzo dobrze, natomiast ja osobiście z goglami jeździć nie lubię, jest, szczególnie latem jest mi w nich najzwyczajniej w świecie za gorąco, preferuję klasyczne okulary. I tutaj mogę wskazać drugą wadę nowego Revolta, a mianowicie mocno średnio współpracują z klasycznymi okula-, okularami. Brakuje mi jakichś kanałów w tej części, gdzie e, przechodzą zauszniki w stronę uszu e, i najzwyczajniej w świecie założenie okularów jest nie tylko mocno trudne, ale na dłuższą metę no, da się, da, da się to jak najbardziej zrobić, natomiast e, czujemy te zauszniki i przy dłuższej jeździe czujemy ten ucisk. E, oprócz koloru oliwkowego, który mamy tutaj ze sobą, kask dostępny jest również e, cały czarny oraz w wersji białej. E, podsumowując, bardzo udany kask, e, ciekawa alternatywa dla e, ciężkich kasków jednoczęściowych typu full face. E, myślę, że szczególnie spodoba się wszystkim tym, którzy e, dynamicznie i ostro jeżdżą w dół, ale również nie stronią od podjeżdżania, bo e, w tym przypadku taki kask zdecydowanie e, góruje nad, tak jak mówiłem, nad ciężkim e, kaskiem full face i zapewnia dużo lepszą ochronę. E, Dystrybutorem kasków uvex na Polskę jest firma Larix i na końcu jeszcze e, wspomnę o cenie. Jego detaliczna cena to tysiąc sześćset trzydzieści złotych. Obszerny test tego kasku znajdziecie również na naszym portalu w w w kropka bikeworld kropka p l. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Jeśli podobał Wam się ten materiał, e, zostawcie komentarz i kciuk w górę. Dzięki, cześć.